Dzień dobry, szczęść Boże, Habemus Papam. Leon czternasty, czyli Robert Franciszek Prevost został nowym papieżem, dwieście sześćdziesiątym siódmym biskupem Rzymu. Przyznam szczerze, zresztą niedawno był film właśnie o papieżach, kandydatach na papieża. E, przyznam, że bardzo ta maksyma, że kto wchodzi na konklawę papieżem, wychodzi kardynałem, bardzo się sprawdziła, ponieważ było dużo, e, wielu faworytów, między innymi ci najbardziej tacy przeze mnie popierani, czyli Robert Sarah czy Gerhard Müller z Niemiec. Był też Peter Erdo, czyli prymas Węgier, był też ten z, z Tajlandii, kardynał, byli też Włosi. No, wszyscy przepadli, został Amerykanin. Pierwszy Amerykanin, pierwszy Augustianin, który został papieżem. No, niesamowita niespodzianka, aczkolwiek niektórzy mówią, że on właśnie był, był też w gronie faworytów, aczkolwiek przyznam, jakoś nie rzucił mi się w oczy, więc dopiero musiałam się dokształcać, kim w ogóle jest Robert. Leon czternasty, przepraszam, to już jest Leon czternasty, więc to już Robert Prevost odchodzi do przeszłości, narodził się Leon czternasty. Przyznam, że znam, wiem o nim tak mało, że muszę tutaj się wspomagać karteczką, żeby dokładnie wam wyjaśnić, kim on jest, ponieważ czuję się trochę w obowiązku opowiedzieć o nim, kim on jest i o tym, i o nim właśnie chciałam powiedzieć. Urodził się czternastego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku w Chicago. To jest bardzo takie, można powiedzieć, polskie miasto. Jest tam wielu, wielu Polaków, wielu, wiele osób, które mówią, że są polskiego pochodzenia. Więc może lubi Polaków, nie wiem, zobaczymy. Jego rodzicami, e, mama była bibliotekarką pochodzenia hiszpańskiego i e, ojciec był weteranem drugiej wojny światowej, miał pochodzenie francusko-włoskie. Nowy papież ma dwóch braci, dorastał w przedmieściach właśnie Chicago. E, Był oczywiście ministrantem, jak wielu chłopców, którzy później zostali kapłanami, śpiewał też w chórze. W wieku dwudziestu trzech lat wstąpił do zakonu świętego Augustyna, ale jeszcze ciut wcześniej zdobył licencjat z matematyki, jest umysłem ścisłym ewidentnie, a w wieku dwudziestu siedmiu lat przyjął święcenia kapłańskie. Uzyskał doktorat pra-, z prawa kanonicznego na Papieskim Uniwersytecie Świętego Tomasza z Akwinu w Rzymie. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku jego życie było związane z Peru w Ameryce Południowej, państwo pewnie kojarzycie. Zresztą z tamtego okresu znam e, argentyńskiego papieża, czyli Franciszka. Znali się wiele razy, się widywali, kontaktowali. Był tam w Peru proboszczem, misjonarzem, wykładowcą i to jest mała ciekawostka. Mówi się o nim, że jest, Robert Prevost jest, Prevost jest Amerykaninem. Tak, ale ma dwa obywatelstwa, amerykańskie i peruwiańskie właśnie, ponieważ tam mieszkał wiele lat. Jednak wrócił do U S A i w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego był przełożonym generalnym zakonu świętego Augustyna, czyli bardzo wysokie stanowisko. Później został w dwa tysiące czternastym administratorem apostolskim diecezji Chiclayo w Peru. A dwunastego grudnia, czyli we wspomnienie Matki Bożej z Guadalupe, otrzymał święcenia biskupie. I w dwa tysiące piętnastym został mianowany biskupem Chiclayo Kompletnie nie znam się na językach romańskich, wybaczcie mi to. W dwa tysiące osiemnastym został drugim przewodniczącym, wiceprzewodniczącym Konferencji Episkopatu Peru. W dwa tysiące dwudziestym trzecim, to jest ważna data, Franciszek mianował Prevosta prefektem dykasterii do spraw biskupów i przewodniczącym papieskiej Komisji do spraw Ameryki Łacińskiej, wynosząc go do godności arcybiskupa, a w tym roku, na początku lutego, został mianowany, kreowany, jak to się mówi, kreowany kardynałem. Został właśnie zaliczony do grona kardynałów biskupów. No i cóż, ósmego maja, czyli wczoraj, konklawe złożone ze stu trzydziestu trzech kardynałów z całego świata wybrało go nowym Ojcem Świętym, nowym następcą świętego Piotra. Przyjął imię Leon czternasty. Jego poprzednik Leon, znaczy poprzednik w sensie imiennym, mam nadzieję, że będzie kontynuował to, co robił Leon trzynasty. Leon trzynasty jest najbardziej chyba znany dzisiaj z modlitwy. Czasami mówi się modlitwa świętego Michała Archanioła, to jest modlitwa Leona trzynastego. To jest ta modlitwa, która jest egzorcyzmem. W wielu kościołach jest na koniec mszy wypowiadana. Papież, z papieża nowego poglądy są... No cóż, jest przeciwko gender, przeciwko małżeństwom jednopłciowym, przeciwko aborcji, eutanazji. Jest też, skrytykował też swojego rodaka Donalda Trumpa za jego wypowiedzi antyimigranckie, ponieważ jest jak najbardziej za, za tym, żeby ludzie mogli migrować za lepszym życiem, za tym, żeby być bezpieczni. Ale mimo to raczej nie określa się go mianem konserwatysty. Raczej jest, z tego co czytałam, z tego co słyszałam, jest określany jako taki bardziej kandydat centrowy. Zresztą chodziło właśnie o to, żeby to był taki kandydat centrowy, z tego co wiem. Na koniec chciałam wam przeczytać fragment jego bardzo pięknego wczorajszego przemówienia, zaraz po wyborze. Jest naprawdę ładne, szczególnie ten cytat. Wszyscy jesteśmy w rękach Boga. Bardzo mi utkwił w pamięci i w sercu. Cytuję. Nie tylko pragniemy, ale i potrzebujemy pokoju w naszych czasach. To pokój Chrystusa zmartwychwstałego, który rozbraja. Boga, który kocha nas wszystkich bez żadnych warunków. Zachowujemy ten głos, słaby, ale zawsze odważny papieża Franciszka, który błogosławił Rzym. Papież, który błogosławił Rzym, udzielał swojego błogosławieństwa całemu światu. Pozwólcie, żebym kontynuował to błogosławieństwo. Bóg kocha nas wszystkich. Wszyscy jesteśmy w rękach Boga. Zjednoczeni idźmy do przodu. Chrystus nas prowadzi, świat potrzebuje Jego światła. Musimy razem starać się być kościołem misyjnym, który buduje mosty i dialog, który przyjmuje wszystkich tych, którzy potrzebują naszego miłosierdzia, dialogu i miłości. Pamiętajmy w modlitwach o nowego, za nowy pontyfikat, nowego papieża. Nie krytykujmy go od razu na wstępie. Dajmy mu szansę, niech się rozkręci, zobaczymy w paru miesiącach, przyjdzie czas na oceny. Mam nadzieję, że poprowadzi Kościół w dobrą stronę i że będzie trochę bardziej konserwatywny niż centrowy. To jest moje małe życzenie. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. W każdym razie mam nowego papieża, więc czas bezkrólewia w Watykanie już przechodzi do przeszłości. To na tyle. Szczęść Boże, kochani.